Cześć, chciałabym podziękować za nominację mojemu braciszkowi Tomaszowi Trzajnie. Chciałabym podziękować wszystkim tym, którzy znajdują się tam, po drugiej stronie ekranu. Super, że jesteście. To jest moje Hot szesnaście Challenge. Aha. Sprawdź to. Nie z pobudek politycznych, ani nie dla sławy, nie z zawiści, ni buntu, ani nie ze złości. Może trochę dla hecy, trochę dla zabawy, z życzliwości i w sumie z czystej ciekawości. Podejmuję wyzwanie, co rzucił mi braciszek. Kilka słów i dedykuję je każdemu z was. Można sprzeczać się latami, czy ktoś słyszał ciszę, albo snuć debaty, chcąc dowodzić, czym jest czas. Ile twarzy, tyle wizji, miliony poglądów, tyle serc zdobytych, ile twoich rąk podanych. Żyj więc tak jak chcesz i nie wydawaj nigdy sądów. Pamiętajmy, by w oczach innych dostrzec nas samych. I jeszcze kilka słów o tym, czego nam brak. Graliśmy co dzień na szał, a czas zatrzymał się w locie. Planowany każdy dzień, a wszystko wyszło na wspak. Lecz to, co zależy od nas, zróbmy na sto procent. Ile twarzy, tyle wizji, miliony poglądów, tyle serc zdobytych, ile twoich rąk podanych. Żyj więc tak jak chcesz i nie wydawaj nigdy sądów. Pamiętajmy, by w oczach innych dostrzec nas samych. Aha. Dzięki, to było moje Hot szesnaście Challenge. Em, kochani, w opisie znajduje się link do zbiórki, jeśli macie ochotę, dorzućcie się. Pokonajmy razem tego okropnego wirusa. E, Ja ze swojej strony chciałabym e, nominować do Hot szesnaście Challenge dwie wspaniałe i utalentowane kobiety. Annę Szczudlińską i Natalię Smogulecką. Powodzenia, dziewczyny!